Godzina mojego powrotu jest bliska. Aniołowie moi powołani do tego zadania będą uzbrojeni w miecze. Uwaga ich będzie zwrócona przeciw bezbożnemu. Z chmur powstaną ogniste orkany i strumienie lawy spadającej na ziemię. Pioruny, powodzie, trzęsienia ziemi będą nieustanne. Te mroczne słowa przekazane przez Chrystusa Ojcu Pio w jego objawieniu są ostrzeżeniem dla ludzkości. Czy jesteście gotowi zanurzyć się w tę mistyczną wizję przyszłości? Zgłębimy treść objawienia i spróbujemy zrozumieć, jakie przesłanie niesie ono dla współczesnego świata. Usiądźmy wygodnie i wsłuchajmy się w słowa: Godzina mojego powrotu jest bliska. Aniołowie moi powołani do tego zadania będą uzbrojeni w miecze. Uwaga ich będzie zwrócona przeciw bezbożnemu. Z chmur powstaną ogniste orkany i strumienie lawy spadającej na ziemię. Pioruny, powodzie, trzęsienia ziemi będą nieustanne. Ogniste plagi będą występować w różnych krajach i będzie padał ognisty deszcz. Rozpocznie się to w bardzo zimną noc. Grzmoty i trzęsienia ziemi będą trwać 3 dni i 3 noce. Będzie to dowodem, że Bóg jest Panem. Ci wszyscy, co wierzą we mnie i wierzą moim słowom, niech się nie lękają, bo ja ich nie opuszczę, a w szczególności tych, którzy to niniejsze ostrzeżenie podają innym do wiadomości dla ich dobra, żeby nawrócili się do Boga i źle nie czynili. Daję wam znaki, abyście się do tego przygotowali. Noc będzie zimna i wiatr będzie huczał, nastąpią grzmoty, a wtedy zamknijcie drzwi i okna i nie rozmawiajcie z nikim poza domem. Uklęknijcie pod krzyżem i módlcie się za swoje grzechy. Podczas gdy ziemia trząść się będzie, nie wyglądajcie na zewnątrz, bo gniew Boga jest święty, czyli podwójnego szacunku. Kto tej rady nie posłucha, zginie. Kto cierpi jako męczennik nieustannie, umrze jako męczennik i wejdzie do Królestwa Niebieskiego. Na trzecią noc ustanie ogień i trzęsienia ziemi i o świcie zaświeci słońce. Aniołowie w ludzkich postaciach zstąpią na ziemię, przynosząc ducha pokoju. Niezmierna radość uratowanych ludzi będzie wznosić dziękczynne modły do Boga. Kto jest w łasce i czci Matkę Najświętszą, temu nic się nie stanie. Kara, jaka spadnie, nie może być porównana z żadną inną karą, jaką Bóg dopuszczał na stworzenie świata. 1/3 ludzkości zginie. Powaga chwili skłania mnie do zwrócenia uwagi, że to wielkie niebezpieczeństwo zagraża całej ludzkości, jeżeli się nie opamiętają. Nikt nie wie dnia ani godziny, kiedy to nastąpi, jedynie Ojciec mój wie o tym. Pamiętajcie o tym napomnieniu, które wam podaję, a nie lekceważcie sobie, ponieważ niebezpieczeństwo jest blisko, a już krótki czas. Należy go wykorzystać i nie poddawać się złu, ani ustępować złemu. Nie będzie usprawiedliwienia, że nie wiedzieliście o tym.
Niebo was ostrzega, chociaż ludzie się tym nie zrażają, ale wtedy będzie za późno. Wyłoni się gaz z białej mgły poprzez noc, wypowiedzenie wojny od Budapesztu do Norymbergi, od Drezna do Zagłębia Ruhry Królewiec. Przylecą czarne i szare ptaki od południa z taką mocą, że zasłonią niebo, kwaterą ich będzie Petersburg koło Rosjan. A wpierw spadnie bomba koło kościoła w bawarskim lesie i zniszczone zostanie wszystko i nikt nie będzie mógł przekroczyć tych stron. Będą różne straszne pojazdy we wsiach i miastach. Południowa Anglia i biegun północny znikną na zawsze. Powstaną nowe lądy. Zginie Nowy Jork, Marsylia, Paryż, Ruslany, Habsburg i Wiedeń. Zostaną oszczędzone kraje na południe Dunaju, nie odczują wojny, kto z nich spoglądać będzie w kierunku zniszczenia, to serce jego nie wytrzyma strasznego widoku. Po 3 dniach ukaże się na niebie od północy krzyż. W jedną noc zginie więcej ludzi niż w czasie 2 wojen światowych. Po tych okropnościach nastąpią złote czasy. Trwajmy w stanie łaski, bez grzechu ciężkiego, bo jesteśmy na łonie Boga, który pragnie dobra swych dzieci, by je zabrać do siebie w chwili najbardziej odpowiedniej. Musimy więc modlić się o zbawienie dusz. Dajcie dobry przykład wszystkim. Przepowiednie Ojca Pio są niewątpliwie niepokojące i mogą budzić w nas lęk. Wyobraźcie sobie nadejście dnia, gdy niebo napełni się ogniem i piorunami, a ziemia zadrży pod naszymi stopami przez 3 niekończące się dni i noce. Dźwięk grzmotów tak głośny, że wydaje się, jakby sam wszechświat rozpadał się na kawałki. I w tej chaotycznej symfonii niszczycielskich sił natury jedyną nadzieją na przetrwanie jest wiara i modlitwa. Wszyscy jesteśmy świadomi, że życie jest pełne nieprzewidywalności i wyzwań. Objawienie Ojca Pio jest ostrzeżeniem, ale jednocześnie wezwaniem do duchowego przebudzenia. W centrum tego orędzia leży potrzeba głębokiego nawrócenia, modlitwy i utrzymania się blisko Boga w obliczu zbliżającej się burzy. Mimo że treść jest mroczna, jej sedno stanowi uniwersalny apel do miłości, wiary i nadziei w najciemniejszych chwilach naszego życia. Wszyscy jesteśmy zdani na losy tego świata, ale mamy też wolną wolę i zdolność do wyboru. Wybór między światłem a ciemnością, miłością a lękiem, nadzieją a rezygnacją. Objawienie Ojca Pio przypomina nam, że mimo wszelkich przeciwności mamy moc stawienia czoła wyzwaniom i wierzenia w lepsze jutro. Przyjmijmy to orędzie jako przypomnienie o sile ducha ludzkiego i nieśmiertelnej miłości Boga.
Drogi słuchaczu, po głębokim zanurzeniu w słowach ojca Pio, może nadszedł czas na refleksję. Każde objawienie, niezależnie od jego charakteru, zawiera pewne przesłanie. Czy jesteśmy gotowi na zmiany w naszym życiu, które mogą nas zbliżyć do wartości i idei głoszonych w tych przekazach? Może nadszedł czas, abyśmy zastanowili się nad tym, jakie miejsce zajmują w naszym życiu duchowość, wiara i miłość bliźniego. Niezależnie od tego, czy wierzysz w treść objawienia, czy nie, niech ten czas posłuży głębokim przemyśleniom i wewnętrznej refleksji. W końcu, jak mówiło objawienie, najważniejsze jest, abyśmy byli w stanie łaski, modlili się o zbawienie dusz i dawali dobry przykład innym. Drodzy słuchacze, jeśli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, proszę kliknijcie łapkę w górę. To dla nas wielkie wsparcie. Jeśli chcielibyście podzielić się swoją opinią lub refleksją na temat poruszonej tematyki, koniecznie zostawcie komentarz pod filmem. Zauważyliśmy, że zdecydowana większość z Was, którzy nas oglądają, jeszcze nie subskrybuje naszego kanału. Jeśli chcecie wspierać nas dalej i nie przegapić żadnego nowego odcinka, koniecznie kliknijcie przycisk subskrybuj oraz dzwoneczek obok, aby być na bieżąco z naszymi najnowszymi publikacjami. Dziękujemy za wsparcie.